Ledwie cię znam, ledwie dotykam płomieniem twych oczu, a już obłoki każą zapomnieć, w kroplach deszczu topiąc uśmiechy. Czy wiesz, że szczęście i radość tych chwil milkną wraz z zachodzącym słońcem? Nawet anioły szukają powrotu, bezwiednie krążąc nad naszymi głowami. Nieba nie ma i nie będzie między nami. Jesteśmy jak czarodziejskie gwiazdki nad czarnym cylindrem magika. Znikniemy, nim przyjdzie nowe spojrzenie, nim płomień znowu dotknie twych oczu. Tak trudna to miłość.